Cześć kochani. Słuchajcie. Odnośnie jeszcze papieru toaletowego. Jak się już skończy nam papier toaletowy, to oczywiście możemy zacząć używać różnych innych papierów, ale sugerowałbym, żeby każdy z Was bez oszukiwania schował sobie po jednej rolce papieru toaletowego dla siebie. Jak się skończy taki papier, każdy z Was będzie miał jedną rolkę gdzieś schowaną i z tą rolką sobie będzie szedł na ubikację. Sam sobie będzie wydzielał ile chce i tak dalej. I zabierał ją z powrotem ze sobą. To jest dobry pomysł, mi się wydaje. Więc niech każdy z Was ma schowaną jedną rolkę sobie dla siebie na już naprawdę kiepskie czasy. No i tyle do powiedzenia mam w tej sprawie. Nic więcej. Na razie. Bywajcie. Niech moc będzie z Wami.